Sztuka rozbijania gówna na atomy. Małgorzata Anna Jędrzejewska zaprasza. Halo, witajcie kochani. Serdecznie pozdrawiam wszystkich starych słuchaczy, ale także nowych, którzy być może doszli po moim apelu trzynastoodcinkowym. Witam Was serdecznie, zapraszam do słuchania. No, jest wtorek, wtoreczek w Toruniu, <laughs> ja mam wolne. W związku z tym znów umieszczę odcinek wcześniej, żeby mieć bezapelacyjnie czas tylko i wyłącznie dla siebie. Dziś chcę poruszyć dwa tematy, które już zaczęłam i czekały na kontynuację. Pierwszy jest związany z moim życiem w Anglii. Dzisiaj chcę opowiedzieć o dalszych perypetiach związanych z pracą, tym razem już w wielkim mieście. Nie mylić z seksem w wielkim mieście, tak? Drugi zahacza o eksperyment, o którym opowiadałam jakieś dwa tygodnie temu. No tak, dwa tygodnie. Czas wrócić do niego i opowiedzieć o efektach. A te dwa tematy w pewien sposób się łączą, zresztą sami zobaczycie. No dobrze, to zaczynamy. Do tej pory opowiedziałam o pracy w fabrykach, przy sprzątaniu. Gdy przyjechałam do Londynu, niestety też zaczęłam od agencji, żeby w ogóle coś robić i, i mieć z tego pieniądze. I załapałam się do pracy w popularnej firmie prezentowej. Takiej, gdzie pakuje się prezenty, <laughs> które idą do klientów. Są to pojedyncze prezenty, a także i całe boksy, tak zwane hampery. Trafiłam na czas przed Bożym Narodzeniem, ponieważ to była końcówka listopada. Wszystko się rozkręcało i dość szybko załapałam, o co chodzi, łącznie z programem na komputerze. Moją menadżerką była Włoszka Angelika, niezwykle sympatyczna dziewczyna, naprawdę. Bardzo chciała, żebym została u niej na dziale, ale niestety firma wolała posługiwać się w gorącym czasie, czyli takim bożonarodzeniowym, kiedy po prostu zamówienie jest multum, multum, multum. Czyli wo, wo, firma wolała posługiwać się w tym czasie ludźmi z agencji, niż mieć na stałe wielu pracowników. Chyba tak było dla nich bardziej opłacalne finansowo, dlatego nie przyjmowali nowych. No, może to i dobrze. Tam musiałam dojeżdżać dwoma autobusami, a powrót w korkach nie jest miłą sprawą w Londynie chyba szczególnie. No, ale póki co pracowałam, choć później już po sezonie świątecznym zdecydowanie mniej godzin, czyli powtarzała się śpiewka agencyjna. Ale w końcu, w końcu los się do mnie uśmiechnął, ponieważ moja londyńska przyjaciółka Małgosia znalazła ogłoszenie do pracy w kuchni. Ha, kuchnia. Niektórzy z Was wiedzą, że jeszcze w czasach nowostawskich dorabiałam pracując przy weselach. Jak mówiła o mnie matka Teresa, którą serdecznie, bardzo serdecznie pozdrawiam, garkotłuk z wyższym wykształceniem. I pytała retorycznie, po co mi te wszystkie studia i podyplomówki, skoro i tak więcej zarabiam w weekend na zmywaku. <laughs> I rację jakąś tam miała. A ja wtedy w Londynie pomyślałam, że skoro praktykę już jakąś odbyłam, więc mogę startować do pracy w kuchni.
No niestety, okazało się, że potrzebowali na już, natychmiast kogoś do pakowania, czyli bardziej młodego, silnego chłopaka niż, nazwijmy rzecz po imieniu, starą babę. Ale miałam szczęście, bo trafiłam w miejsce, gdzie spotkałam i teraz uwaga, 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 tadam! Spotkałam Polaków, którzy okazali się w porządku. Pierwszy z nich, Michał, testował mnie w lodówkach, ale stwierdził ze smutkiem, że mu się nie przydam, no bo potrzebuje faceta, tak? Ale nie odesłał mnie do domu, tylko do kuchni, do układania bekonu na blaszkach, że niby robię to nad wyraz profesjonalnie. <laughs> Jeszcze nie widział, ale już wiedział. Kolejny Polak, Bartek, menadżer, przyklepał ten mój bekonowy profesjonalizm i tym sposobem zostałam zatrudniona. W kuchni oprócz mnie pracowali wspomniani już Bartek i Michał oraz Monika, Julita, dwie Kasie, Kubuś, dwie Izy, Kinga, Sławek. Jak widzicie sami, sporo osób. Mam nadzieję, że nikogo nie ominęłam, ale ekipa naprawdę świetna. Mało, że byli sympatyczni, to jeszcze dzięki nim rozwinęłam się muzycznie, bo chcąc czy nie chcąc musiałam słuchać muzyki, jaką puszczali z telefonów. I tym sposobem weszłam w muzyczny świat młodego pokolenia. I skończyło się to tak, że sporo nowych kawałków znalazło się na mojej M P trzy, także kawałków hip-hopowych. Hmm. Jak widzicie, rozwinęłam się wszechstronnie. Nie tylko nauczyłam się przygotowywać szesnaście kilogramów majonezu, dwieście pięćdziesiąt sztuk pasztecików szpinakowych czy dwieście paluchów serowych. Do tej pory umiem to robić. Paluchy serowe bardzo lubię. Ale też wyedukowałam się kulturowo, kulturalno, muzycznie, bo przecież wszyscy z różnych stron Polski, więc wszystkie opowieści dziwnych treści, no uczą, uczą, naprawdę uczą. No, a tyle tytułem opowieści o Polakach na obczyźnie, tym razem odsłona na duży plus. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie, o ile tu dotarliście do tego mojego podcastu. No, ta kuchnia była na zasadzie cateringu. Nie wydawaliśmy posiłków bezpośrednio klientom, tylko przygotowywaliśmy produkty i półprodukty, które rozwożono do punktów sprzedaży. No i ja jako członek cold section, czyli zimnej sekcji tak zwanej, pakowałam różności, nie będę mówić co. Praca była ciężka i można było wyjść dopiero, gdy skończyło się swój przydział. No, żeby nie zostawiać dla drugiej zmiany za dużo. Tak więc najczęściej pracowałam jedenaście godzin, czasem dłużej, bardzo rzadko krócej. Dni wolne były ruchome, w weekendy też pracowaliśmy, więc bywało, że pracowałam dwanaście dni bez przerwy między wolnym a wolnym.
Ej, ale wiecie, ja cały czas powtarzam, że robota wszędzie jest ciężka i nieważne, fizyczna czy przy biurku. I może dać w kość fizycznie i psychicznie. Dlatego najważniejsze jest to, z kim pracujesz, kogo masz obok siebie, z kim możesz porozmawiać, na kogo liczyć. A tam miałam właśnie takich ludzi i gdy zaczęli odchodzić, poczynając od menadżerów, na kolegach z sekcji skończywszy, zaczęło się zmieniać wszystko. No ja wiem, jestem sztywniara, nie lubię zmian, boję się ich. Pamiętacie ten dowcip o pesymiście i optymiście? Pesymista mówi, gorzej być nie może, a optymista mówi, ależ oczywiście. No i ja zgodnie z tym optymizmem też oczekuję po zmianach najgorszego. Tak więc gdyby tylko o mnie chodziło, to można by się zastanawiać, że co ze mną jest nie tak. Ale pod rządami nowego menadżera odeszło kilkanaście osób, nie tylko Polacy, więc o czymś to świadczy. No i gdy Iza i Sławek jako ostatni z mojej sekcji złożyli wypowiedzenia, ja też postanowiłam to zrobić. Rzuciłam się na głęboką wodę, nie mając pewności, czy znajdę pracę w ciągu dwóch tygodni, bo tyle trwało moje wypowiedzenie. A pracowałam e, dwa lata z małym kawałkiem. No i ku mojemu zdumieniu praca sama <laughs> mnie znalazła. Wysłałam swoje C V do jakiegoś portalu pracowego, nie mam pojęcia do jakiego, nie pamiętam już teraz. I w trzecim dniu, po złożeniu wypowiedzenia, gdy zaczęłam odczuwać przerażenie tym, co zrobiłam, nagle zadzwonił telefon. Byłam w pracy, więc nie odebrałam, ale wyobraźnia zaczęła działać. Okej, niech będzie, odzwaniam. I co? I ledwo co rozumiem, ledwo co mówię. Nie jestem w stanie się dogadać. Ten ktoś kończy, bo nie chce mieć do czynienia z niedoukiem i na tym koniec marzeń o nowej pracy. Hm, strach mnie uwięził, muszę przyznać, ale pokonałam go i zadzwoniłam. Pomyślałam, że najwyżej się nie dogadam, a przez telefon w pysk mi nikt nie da, ani nie wyśmieje. No. No i oczywiście co, jak było, strach miał wielkie oczy. Dogadałam się bez problemu. A że w weekend miałam wolne, więc pojechałam na interwiu z godzinami próbnymi, a pierwszego września rozpoczęłam nowe życie. I zaczynałam tradycyjnie, jak wszyscy Polacy nie znający języka albo znający go marnie, od zmywaka, ale przygotowywałam też jedzenie. Tyle, że dość długo nie odważyłam się robić dań na talerzu bezpośrednio dla klienta. Chyba że coś naprawdę prostego. No, kilka miesięcy to trwało. Dopiero gdy szef kuchni pojechał na dwumiesięczny urlop, zostałam zmuszona do robienia wszystkiego. A jeszcze później zostawiła nas koleżanka, która z nim pracowała i od tamtej pory, a to już prawie cztery lata, stałem się fachowcem kuchennym. Mało tego, nie tylko gotuję, ale także piekę ciasta i ciasteczka, co kiedyś było nie do pomyślenia. Moim szczytem umiejętności był murzynek z przepisu z torebki na proszku do pieczenia. A tu ostatnia klientka zajrzała do mojej kuchni, miałam otwarte drzwi i spytała, czy to ja odpowiadam za brioszki cynamonowe. Odpowiedziałam, że tak. Wypowiedziała się o nich w samych superlatywach, co sprawiło mi niekłamaną przyjemność.
Tak więc, jak widzicie, nie zginęłam marnie, jak zapowiadało sporo osób, gdy wyjeżdżałam ponad siedem lat temu z Polski, ale... No właśnie, znowu jest jakieś ale, a ja zawsze muszę rozbijać gówno na atomy, bo moje strachy nadal istnieją. I nieważne, że mój angielski, choć na poziomie śmiesznym, jest zdecydowanie lepszy i mogę dogadać się z każdym w każdej sytuacji. Ostatnio miałam takie <laughs> śmieszne sytuacje, gdy ludzie zaczepiali mnie na ulicy. Ja mówiłam, że owszem, możemy porozmawiać, ale niewiele, bo mój angielski jest marny. Po czym rozmawiałam z nimi bez problemu, bez żadnych ograniczeń, przez dwadzieścia minut czy pół godziny. No tak, ale, ale to wszystko jest nieważne. To, co umiem, co nie umiem, co potrafię, czego nie potrafię, jaką robię, jakie robię wrażenie na innych ludziach, jak mnie traktują i profesjonalnie i tak dalej. Chodzi o to, że te moje strachy spowodowane są niskim poczuciem wartości, które tu w Anglii spadło poniżej możliwego poziomu, przynajmniej przez pewien czas. I to sprawia, że jeszcze mniej wierzę w siebie i daję sobie jeszcze mniejsze szanse. To znaczy, yy, można powiedzieć, że, że tak było. Na sto procent tak było, teraz jest lepiej. Bo pracuję nad tym, od czterech lat nad tym naprawdę yy, pracuję bardzo mocno. I dlatego na przykład teraz mogę nagrywać odcinki dla Was, bo mam dni naprawdę dobre, gdy wiem, że jestem wystarczająca. Tak jak dziś. I tej opcji będę się trzymać jak niepodległości. Ale czasem i ja wpadam. I tu przypomnę mój eksperyment. Pamiętacie? Miałam przez dwadzieścia jeden dni zapisywać dwadzieścia razy yy, dwa zdania. Jestem ważna, jestem wystarczająca. I tutaj właśnie, żeby nie było nieporozumień, ważna nie w stylu pan nie wie, kim ja jestem, albo mój mąż jest z zawodu dyrektorem. Nie, to nie taka ważność. Jestem ważna, czyli potrzebna, czyli zauważana, nieignorowana. A drugie zdanie, jestem wartościowa, pamiętacie? Mówiłam, że nie mogę zapamiętać właśnie tego drugiego, że jestem wartościowa. I że o czymś to świadczy. I wiecie co? Wczoraj był piętnasty dzień pracy nad tym i już pamiętam to, że jestem wartościowa. Więc widocznie moja podświadomość zaczyna przyjmować do świadomości to, że jestem ważna i że jestem wartościowa. To jest bardzo pocieszające. I chcę powiedzieć w ten, w ten sposób, że każdy z nas ma problemy z sobą, z własną samooceną, z krytykiem, który nas ciągle i ciągle bez przerwy rzuca do parteru i mówi stop, jesteś do niczego. Ale jest pociecha. Możemy nad tym pracować i dla każdego jest szansa na zmianę swojego dobrostanu. Mi zostało jeszcze sześć dni do zakończenia tego eksperymentu, a potem zacznę następny. I nawet wiem, jakie zdanie będę sobie zapisywać. Znalazłam je w internecie i bardzo mi się podoba. Jestem magnesem na miłość, zdrowie, szczęście i pieniądze. Ładne, prawda? No, to życzę nam wszystkim, żebyśmy byli takimi magnesami. Do usłyszenia.